Kiedyś Michał Pisarski, to, to ten typ, co sobie książkę o grach napisał, powiedział mi, że smartfony to on już w zasadzie testuje tylko i wyłącznie wtedy, gdy coś wyjątkowego ze sobą prezentują. I o ile takie sztuki coraz ciężej, tak Oppo stara się, żebyśmy trochę inaczej na to patrzyli. Dzień dobry wieczór. Hmm. Bo też chyba można zauważyć pewną analogię do obecnego rynku samochodów, gdzie chińscy producenci starają się nas udobruchać na wszelakie możliwe sposoby. Od ceny po elektronikę i technikę. Tak samo było i kiedyś z chińskimi smartfonami. Niższe ceny, ale i świetna elektronika, różne innowacje, jak wysuwane kamerki, rekiny, a teraz bardziej optymalizacja plus różne hasła, jak na przykład to, że jest to telefon kierowany do młodych. Polemizowałbym, trochę inaczej postrzegam smartfony dla młodych lub ewentualnie o innej młodości mówimy. Z drugiej strony, gdy producent stara się przekazać, że to, cytuję, mistrz nocnych portretów A I, co ma być jego największym wyróżnikiem, można domniemać, w jaką docelową grupę wiekową chcą uderzać, na pewno nie trzydzieści plus, no chyba że mówimy o samym wyglądzie. Co prawda, jak każdy, starzeję się, ale duchem jeszcze jestem młody i dla młodzieży może być za nudny, ale dla mnie, szczególnie w tym zielonym kolorze, można go co prawda ograć dwojako, albo w kolorze wojska, albo w kolorze morskiej, bałtyckiej wody. Podoba mi się ze względu na prostą, schludną konstrukcję. Ale to co jednak istotniejsze, Reno czternaście skubane jest całkiem wygodne i przyjemne w chwycie, co tak naprawdę powinno być zaczepnym punktem tych telefonów w przekazie producenta. Tylko ważne, żeby tego nie nadinterpretować, bo konstrukcja jest szklano-aluminiowa w szczelności I P sześćdziesiąt dziewięć, powiedzmy standard. I o ile to wciąż duży telefon, tak odpowiednim określającym to słowem jest zgrabność, bowiem stosunek komfortu ergonomii do wielkości ekranu jest zdecydowanie in plus względem rynku, bowiem wszystkie rozmiary dosłownie w każdej jednej osi, a nawet i wadze są mniejsze niż powiedzmy taka typowa średnia, którą weryfikowałem względem konkurencji, a przy tym ekran nie jest drastycznie mniejszy, bo to zupełnie płaskie, pokryte folią ochronną, AMOLEDowe sześć przecinek pięćdziesiąt dziewięć cala. To wciąż dużo, ale nieodczuwalnie pod kątem czytelności względem najczęściej spotykanych okolic sześć przecinek osiem cala i aż sprawdziłem taką pierdołę, czy czasem może mi się coś za bardzo nie wydaje albo nie bajdurze, ale rzeczywiście, ostatnio telefonami z taką mniej więcej wielkością ekranu to R O G Phone trzy, no ale ile lat temu, jakieś starsze Chińczyki, a najnowszym jest Oppo Find X osiem i wydaje mi się, a wiadomo, gdzie są misie, misie to są w lesie, że może być to prawie ten sam ekran. Wiadomo, tamten jest pełnoprawnym flagowcem, więc ma jeszcze cieńsze ramki, ale te tutaj są symetryczne i nie są ani grube, ani super cienkie, są po prostu zupełnie w porządku, tak jak i szczytowa jasność maksymalna. W moim pomiarze w piku osiągnął konkurencyjne, zadowalające dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt luksów, ale to, co go chyba szczególnie wyróżnia, to częstotliwość ściemniania. Według danych producenta, niestety nie jestem w stanie tego zweryfikować, to to samo co w X osiem, trzy tysiące osiemset czterdzieści herców P W M, co jest wartością bardzo wysoką, jedną z najwyższych w ogóle, by chronić nasze oczy przy nocnej zabawie na Androidzie piętnastym, do którego znowu dostępu chroni optyczny czytnik linii papilarnych, jak to w ostatnich czasach bywa, jest no trochę za nisko lokowany i potrzebuje tego ułamka sekundy do sczytania naszych linii papilarnych. Oppo zapowiedziało też pięć lat dużych aktualizacji Androida i sześć lat łatek bezpieczeństwa dla nakładki ColorOS, obecnie wersji piętnastej. Jest to bliska nakładka do OxygenOS, z którym co do zasady polubiłem się, gdy na daily miałem OnePlusa trzynaście. Fajne opcje konfiguracji, jakby co, te akurat tutaj ikony pobrałem własnoręcznie ze sklepu Play, ładne animacje, rozbudowane funkcje A I i nie tylko, ale rozumiem, że skoro kierują to do młodych, to zainstalują gierki, masę aplikacji, głównie social mediowych, natomiast kurde, no bez przesady, wydaje mi się. Jeżeli ktoś chce pobrać aplikację, to też potrafi ją pobrać, a tak tworzy się niepotrzebny bałagan. Jeżeli ktoś skontruje, że wszystko można usunąć, to tak, jak najbardziej. Tyle, że gdy idziemy do knajpy, to raczej wszyscy tutaj zebrani preferujemy usiąść do już posprzątanego stolika, a nie dopiero sprzątanego. Za realnie sprawną obsługę Reno czternaście odpowiadają komponenty na waszych ekranach, co by nie przedłużać, ale z racji, że z tym Mediatekiem dotychczas nie miałem styczności, a w ich portfolio się gubię, poszedłem po linii najmniejszego oporu. Zapytałem czata G P T, do którego Snapa by go porównał, Snap siedem Gen trzy i rzeczywiście architekturą zgadza się, ale z racji, że MediaTek ten procesor podkręcił, wydajnościowo bliżej mu do Snapa siedem Plus Gen trzy, zatem to wyższa, średnia półka z normalnymi dla tej wydajności temperaturami. To akurat sprawdziłem, tak samo jak i wydajność ogniwa o pojemności sześciu tysięcy miliamperogodzin. I znowu, wykonana jest ona w tej najnowszej technologii węglowo-krzemowej. To dzięki niej ogniwa są mniejsze objętościowo, ale pojemniejsze energetycznie i o ile w benchmarku baterii wypada dwuznacznie, zależnie od częstotliwości, tak w praktyce na dwóch cyklach ładowania na samym L T przez dwie doby wyrzucił cztery i pół oraz prawie pięć godzin S O T. I to są wyniki poprawne, ani rażące, ani zachwycające, choć jak na taką pojemność można oczekiwać odrobinę więcej, ale to też były tylko i wyłącznie te dwa cykle. Natomiast na obiektywną pochwałę zasługuje ładowanie. Nie to, że od razu w zestawie macie ładowarkę, co to, to nie. Jest tylko i wyłącznie przewód. Natomiast o ile producent mówi o osiemdziesięciowatowym ładowaniu tylko przewodowym, nie ma bezprzewodowego, autorską ładowarką Super W U K, trzeba ją dokupić, tak podłączając czternastkę pod moją uniwersalną ładowarkę typu GaN do aż sześćdziesięciu procent utrzymywana była moc między czterdzieści pięć a pięćdziesiąt watów. I tak piętnaście minut czterdzieści osiem procent, w trzydzieści minut osiemdziesiąt dwa procent, kończąc na stu procentach w czterdzieści minut, by klasycznie po naładowaniu wyjść z domu I porobić parę zdjęć. Ultraszeroki ośmiomegapikselowy oparty jest na nieznanej mi matrycy, ale na pewno nie będzie on obiektem westchnień i zachwytów, tym bardziej, że przekłada się to na wideo, nie nagrywa on w rozdzielczości cztery K. Główny sensor to już znane Sony I M X osiemset osiemdziesiąt dwa o normalnej wielkości jeden na jeden przecinek pięćdziesiąt pięć cala z optyczną stabilizacją obrazu i mówiąc szczerze, nie miałem na to czasu na zabawę w codziennych warunkach, tyle o ile w typowych zdjęciach, które zawsze robię jako taki punkt porównawczy. I za dnia zdjęcia są zupełnie przyzwoite. Gorzej nieco wypada przy gorszych warunkach, widoczna jest utrata szczegółów, ostrości, a w trybie automatycznym ma tendencję do prześwietlania mocnych źródeł światła. Na szczęście tryb nocny to redukuje, ale miłym dodatkiem wydaje się być ten trzy i półkrotny zoom. Prezentuje on solidną jakość, nie odstaje znacząco od głównej jednostki, gdzie sam aparat opiera się o sprawdzoną, popularną jednostkę Samsunga S pięć K jeden pięć i przy dziennym oświetleniu, przy postaranku może dać bardzo przyjemne rezultaty. Oppo też, jak i wielu innych producentów, stara się nas przekonać, że sztuczna inteligencja A I jest już tak inteligentna, że jest w stanie poprawiać fotografię i wspomagać aparaty. Dotyczy to zarówno edytorów postprodukcji, usuwanie odblasków, poprawa ostrości, gumka i tym podobne, spoko, działa to dobrze, jak i sterowania przez A I diodą doświetlającą, aby nocne portrety były lepsze. Teoretycznie. Polega to na tym, że lampa błyskowa jest ciągle włączona, po czym algorytmy w galerii to przetwarzają i ja wam powiem tak, może jestem młodym duchem, ale też ten duch po tej ziemi trochę lata, więc pozwolę sobie stwierdzić, że te algorytmy też tej dobrej fizyki potrzebują, bo same one nie zrobią z Pirza Dawida Podsiadło. A chciałbym. Cieszy obecność funkcji Dual SIM, podwójny slot kart SIM Standby oraz obsługi technologii eSIM wspierającą sieć pięć G. Do tego dioda I R, Bluetooth w wersji pięć cztery, nie sześć zero i o ile nic szczególnego nie mogę powiedzieć o głośnikach stereo, nie mają w sobie nie wiadomo jakiej głębi ciepła, tak Oppo pokusiło się o silnik wibracyjny nazywany przez nich X-Axis lub inaczej O-Haptics. Jakkolwiek to nie brzmi i nie zabrzmi, lubię doznania, jakie przekazują te wibracje. Są wyraźne, bezpośrednie i dobrze odzwierciedlają to, co obecnie dzieje się w systemie. Co w połączeniu też z tą zgrabną konstrukcją czyni go, słowo klucz, przyjemnym telefonem za niemałe pieniądze, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę po pierwsze ofertę startową, premierową, czyli zwiększenie okresu do trzech lat, e, tego gwarancyjnego oraz dwie bezpłatne wymiany wyświetlacza przez okres dwudziestu czterech miesięcy. Dopytam. I gdzieś tutaj na ekranie umieszczę listę, co dokładnie mają na myśli oraz po drugie, że cena wyjściowa nie zmieniła się względem poprzednika Reno trzynaście, które, jak sprawdziłem dopiero po teście, różni się Nieznacznie względem Reno czternaście. Tak jak mówiłem wcześniej, nie miałem dotychczas styczności z podstawowym, głównym przedstawicielem serii Reno, czego trochę żałuję, bowiem prosiaki zazwyczaj są drogie, a tych tańszych, mówiąc szczerze, szczególnym fanem nie jestem. Ale ten model tutaj, bez żadnych przydomków, jest dosłownie w sam raz dla osób, które oczekują zgrabnego smartfona bez żadnych większych oczekiwań i serio, taka grupa docelowa jest chociażby moja mama. Ma dobrze wyglądać, dawać wrażenie wyższej półki w kontekście wykończenia, a każdy inny techniczny aspekt musi być po prostu co najmniej poprawny. Poprawny aparat i głośniki, dobry wyświetlacz, dobre parametry techniczne, dobra bateria i bardzo dobre ładowanie z bardzo dobrymi wibracjami. I tak naprawdę jedynym chyba aspektem, który bym określił za niepoprawny, to cena. No, postrzegam ją trochę za wygórowaną i uważam, że pułap obecnej trzynastki, która miała premierę pół roku temu, dwa dwieście pięćdziesiąt, coś takiego, jest poziomem zupełnie konkurencyjnym, a znając też cykl życia technologii, no to chwilkę trzeba poczekać, no chyba że preferujecie ofertę startową, no to już wasz wybór. Dziękuję wam za oglądanie i dajcie znać, jak postrzegacie niekoniecznie stricte ten model, ale w ogóle całą serię Reno, jeżeli chodzi szczególnie o nasz polski rynek. Yy... Kurde, bo następne będą piksele, to ja z takim pytaniem do was. Czy ktoś byłby zainteresowany materiałem o... Ocknij się. Czymś, co teoretycznie powinienem lubić najbardziej, czyli minimal phone. Dajcie znać, bo jak chcecie, to jak najbardziej nie ma problemu, tylko sekcja komentarzy należy do was. Nie przedłużam, dziękuję, do następnego razu, cześć.